Cześć, zgłosił się do mnie sklep e market b p kropka p l z prośbą o audyt. Sklep sprzedaje różne akcesoria do domu, głównie ręczniki, poduszki i takie kartridże gazowe. One sobie najlepiej działają w kampaniach, natomiast sklep mierzy się z dwoma problemami. Pierwszy problem to jest błędnie mierzona konwersja. Google Ads zgłaszają więcej konwersji o większej wartości niż sklep w rzeczywistości rejestruje, a drugi problem, czy raczej zagadnienie do rozwiązania, to jest skalowanie dobrze działających kampanii. Przejdźmy więc na konto reklamowe. Zacznijmy od tych konwersji, a potem wrócimy do interpretacji statystyk kampanii. Wejdę sobie w cele i jeżeli chodzi o zawyżanie zakupów, to Google może nam to robić na dwa sposoby. Po pierwsze, może raportować większą liczbę konwersji niż w rzeczywistości na sklepie zachodzi, albo może zawyżać ich wartość, albo może mogą te dwa problemy występować jednocześnie. Najczęstszym problemem, który widzę na kontach, to jest więcej niż jedna em, akcja ustawiona jako podstawowa i raportująca wartość konwersji. Na przykład bardzo często widzę zakupy, em, konwersję zakupu rejestrowaną jako tag konwersji Google Adsa i jednocześnie import tej samej konwersji zakupu z Google Analytics i obie ustawione jako podstawowe oraz obie śledzące wartość. Podobnie często dodanie do koszyka jest błędnie ustawione jako podstawowe i zbierając, zbierające wartość. Tutaj wiem, że ono jest ustawione jako podstawowe, bo część kampanii się pomocniczo optymalizuje też pod koszyki, żeby po prostu mieć więcej danych. Natomiast jeżeli nie mierzymy wartości, to jest ok, no nie wpływa to wtedy na R O A S. Natomiast jeżeli byśmy mierzyli wartość tych koszyków, no to wtedy już nie możemy o R O A S-ie myśleć jako takim R O A S-ie, o którym my standardowo myślimy, no bo wtedy to nie są wyniki sprzedażowe, tylko e, jakaś tam po prostu miara skuteczności kampanii. E, tutaj tego problemu nie ma. Kolejnym dosyć częstym błędem jest zły moment wywołania tego tagu e, konwersji zakupowej, czyli na przykład wywołujemy ten tag w momencie, kiedy użytkownik klika przejść do płatności. Już wszystko uzupełnił, e, wpisał swoje dane tam do wysyłki i tak dalej i klika teraz zapłać, przejść do bramki płatności i my w tym momencie odpalamy zakup. To jeszcze nie jest zakup i na tym etapie jeszcze jakiś procent użytkowników może odpaść. No i może się zdarzyć, że my już zarejestrujemy jakąś sprzedaż, a tak naprawdę ta sprzedaż nie zajdzie. Trzecim problemem byłoby brak rejestrowania identyfikatora transakcji. Tak? Każdy, każde zamówienie na naszym sklepie ma swój identyfikator, to jest numer zamówienia i zwykle chcemy przesyłać ten numer razem z, z informacją po prostu o konwersji, bo jeżeli z jakiegoś powodu użytkownik kolejny raz wywoła e, stronę z naszym tagiem konwersji, no to Google może ją zarejestrować dwukrotnie. Jeżeli w obu przypadkach wystąpi ten sam identyfikator transakcji, no to Google będzie wiedział, że to jest zduplikowane wystąpienie i możemy to sprawdzić, jak sobie wejdziemy tutaj, jest taki link, wyświetl wszystkie działania powodujące konwersję. Tutaj mamy kolumnę współczynnik powtórzeń. Jeżeli jej nie masz, to, to trzeba wejść tutaj w ustawienia, sobie ją dodać. I dla zakupów, no chcemy, żeby ten współczynnik był jak najbliżej jedynki. No on tam będzie tam czasem z jeden zero dwa, jeden zero trzy, jeden zero pięć, do jeden przecinek dziesięć bym powiedział, że jest ok, ale jakbyśmy tu zobaczyli jeden trzydzieści, tak jak tutaj, albo jeden sześćdziesiąt, mówię o zakupie, e, no to wiedzielibyśmy, że te konwersje się duplikują. Tutaj to nie występuje i, i, i wygląda na to, że jest zdrowo. E, no oczywiście dodanie do koszyka, jak ma pięciokrotne wywołanie na jednego użytkownika, to, to nie jest nic złego. E, tak samo, nie wiem, wyświetlenie koszyka, jak jest więcej niż raz, to też nie jest nic złego. Mówię tylko o zakupie. Kolejna rzecz, która nam może rozdmuchiwać wartość konwersji, jest raportowanie kosztu wysyłki. Szczególnie będzie to miało wpływ przy małych zamówieniach. Jeżeli zamówienie jest, nie wiem, na pięćdziesiąt złotych, a dwanaście złotych jest przesyłka, no to my w panelu zobaczymy sześćdziesiąt dwa złote, które zapłacił klient, a, a, a w sklepie zobaczymy pięćdziesiąt złotych za cenę zamówienia. I jeżeli te problemy sprawdziłeś i sprawdziłaś i dalej u Ciebie występuje problem, a no to tak naprawdę potrzebna by była indywidualna analiza, indywidualny audyt Twojego wdrożenia i znalezienie tego błędu, skąd się bierze to zawyżanie konwersji. Nie mam tutaj już niestety konkretnego rozwiązania, co należy zrobić. No i to bym sugerował tutaj właścicielom sklepu, no bo na to, co widzę tutaj w panelu, wygląda to wszystko ok. Trzeba by było jeszcze spojrzeć w tego G T M a, czy w sposób wdrożenia na sklepie i to przeanalizować. Wróćmy więc do kampanii. Tutaj te kampanie w połowie czerwca zostały z jakiegoś powodu wyłączone, więc ja spojrzę sobie na taki okres od trzynastego maja do dziewiątego czerwca, e, czyli cztery pełne tygodnie. Wyświetlam sobie tutaj kampanie, które mają więcej niż zero wyświetleń, kampanie, które chodziły w tym czasie, ale tak naprawdę mamy tutaj trzy kampanie główne Performance Max, które mają największe wydatki, jedną dodatkową kampanię produktową na e, zombiaki z kategorii ręczniki, bo te kampanie Performance Max są na palniki, ręczniki i poduszki. No i cztery jakieś tam mikrokampaniki, które tak naprawdę wydały po kilkadziesiąt złotych i się w tym czasie nie liczyły. Skupię się więc na tych kampaniach i zobaczymy, co tutaj da się zrobić. Patrząc po wynikach tych kampanii, to ich R O A S-y były całkiem w porządku. Tutaj mamy osiemset procent, tu siedemset piętnaście, sześćset pięćdziesiąt, no i tu trzy z kawałkiem, ale no ta kampania jest, ona jest pomocnicza, jej celem nie jest generowanie tak naprawdę obrotów, tylko e, rozruszanie produktów. E, Jeżeli chodzi o te R O A S-y, no niestety wiemy, że one są zawyżone, w rzeczywistości są bliżej poziomu czterysta do pięciuset procent, e, więc miejmy to na uwadze, ale jeżeli chodzi o ten docelowy R O A S, które mają ustawiony, ta ma dziewięćset, ta ma siedemset dwadzieścia, tej się udało dowieść ten rezultat, tej troszeczkę zabrakło, jest osiemset zamiast dziewięciuset procent, ale no to czasem, ta, czasem te wartości fluktuują, to nie zawsze będzie takie równiutkie dziewięćset procent. Myślę, żebym powiedział, że te kampanie są w zdrowej kondycji i jak najbardziej powinny mieć tu jakąś przestrzeń na wzrost. No, jeżeli już dzisiaj generujemy sporo konwersji, te, te konwersje nam się spinają i tak dalej, no można po prostu próbować po-, zwiększyć ten docelowy R O A S. Spojrzę jeszcze, spojrzę jeszcze na budżety, tu mamy sto cztery złote dziennie razy dwadzieścia osiem dni, no to jest tam dwa tysiące osiemset, no wydane jest dwa tysiące dwieście. Ok, no czyli tutaj zwiększanie tego R O A S-u, e, może nam nie, nie pozwolić wydać całego budżetu, chyba że w międzyczasie ten budżet albo R O A S gdzieś tam był zmieniany, bo ja też nie patrzę na historię, tylko na stan obecny. Tutaj mamy budżet osiemdziesiąt siedem złotych dziennie, osiemdziesiąt siedem razy dwadzieścia osiem to jest dwa tysiące czterysta, czyli tutaj też ten budżet no, prawie został wydany, jesteśmy też na granicy, więc też można by spróbować delikatnie podnieść ten R O A S, zobaczyć, jak kampania zareaguje, ale jeżeli ona nie będzie wydawać całego budżetu, no to wiemy, że jesteśmy gdzieś w okolicach limitu. E, ta trzecia kampania nie ma podanego, e, docelowego R O A S-u, ona miała budżet trzydzieści złotych dziennie, tam z jakimiś groszami, trzydzieści razy dwadzieścia osiem to jest osiemset czterdzieści złotych, czyli można powiedzieć, że ten budżet został wydany. E, tutaj powinna być jakaś przestrzeń na wzrosty, więc tej kampanii akurat można, jeżeli ona miała R O A S sześćset pięćdziesiąt, no to można jej włączyć też właśnie takie siedemset, siedemset dwadzieścia i zobaczyć za parę tygodni, co się stanie, czy ona będzie wydawać budżet, e, ale wydaje mi się, że powinna i, i, i powinna to znaleźć fajną przestrzeń na wzrost. Natomiast jeżeli mamy już ten, te okolice sufitu, czyli może się okazać tak, że my tej kampanii zwiększymy R O A S do tysiąca procent, e, no i ona spoko osiągnie ten R O A S tysiąc procent, ale zmniejszy wydatki do tysiąca pięciuset złotych miesięcznie. No i będziemy generować fajny R O A S, ale nie obroty. Co można w takim razie z taką kampanią zrobić? Zobaczmy, co tam się dzieje w środku. To jest kampania na palniki i kartusze. Pokażę Wam w ogóle te produkty. To są takie, no właśnie, palniki z, z pojemnikami gazowymi. Trochę można to rozumieć jako gaz do zapalniczek. To jest tego typu produkt do, nie wiem, rozpalania grilla, flambirowania mięsa, gdzieś tam, nie wiem, podgrzewania czegoś w warsztacie i tak dalej, i tak dalej. A, taki. Tego typu produkt. Natomiast no, w kampanii mamy różne konfiguracje. Mamy także duplikaty ponazywane w różny sposób, ale mamy palnik i osiem kartuszy, dwadzieścia osiem kartuszy, palnik i dwadzieścia osiem, palnik i osiem, czyli konfiguracja z palnikiem, bez palnika, pojedyncze naboje i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o skuteczność produktów, to tutaj jeden produkt, jeżeli chodzi o popularność, wychodzi na czoło, natomiast tak naprawdę te cztery pierwsze, mm, trzy pierwsze miały sensowną sprzedaż, tu było po dwadzieścia pięć konwersji, tutaj czterdzieści dwa. R O A S jest bardzo fajny, siedem, siedem osiemdziesiąt, siedem trzydzieści, dziewięć czterdzieści. Tutaj troszkę gorszy R O A S pięć siedemdziesiąt, ale tak naprawdę to było tylko sto kliknięć i, i, i dwie transakcje. Wpadłaby trzecia transakcja i, i nagle ten R O A S wyskoczył nam do, do właśnie do ośmiu dziewięciu. Więc na spokojnie e, tutaj nie widzę niczego, co można by było z tymi produktami zrobić. Być może dodać więcej duplikatów. Mamy tylko osiem produktów, więc jeżeli ktoś szuka palnik z, z nabojami na gaz, no to, to de facto mamy raz, dwa, trzy, cztery produkty, które możemy wyświetlić. Proponowałbym tutaj być może dodać więcej duplikatów, tak żeby stworzyć sobie więcej okazji do wyświetlania się. Jeżeli te wyniki są satysfakcjonujące, to po prostu chcemy je promować i pchać jak najszerzej. Co ciekawe, tutaj mi się rzuciło w oczy, że C T R i stawka tego konkretnego produktu są znacząco niższe niż pozostałych. Ciekaw jestem, z czego to wynika.
Być może dlatego ta, ten R O A S jest akurat właśnie, ta sprzedaż się nie pojawiła, tych kliknięć jest mniej, mimo że klik-, wyświetleń mamy aż dwadzieścia tysięcy. Ale no nie mamy, właśnie to jest minus kampanii Performance Max, że nie mamy na to wpływu, nie jesteśmy w stanie równo rozłożyć budżetu, no bo kampania będzie sobie sama ten budżet rozkładać. W grupach plików mamy tylko dane produktowe, nie mamy komponentów graficznych, nie mamy komponentów tekstowych, nie mamy też podanych sygnałów. I o ile um, rozumiem, że możemy chcieć się wyświetlać tylko jako reklamy produktowe, żeby nie przepalać budżetu na przykład y, jako reklamę display, o tyle sygnały bym proponował dodać. W sygnałach możemy dodać po pierwsze tematy wyszukiwania, czyli na jakie mniej więcej hasła um, chcemy się wyświetlać, bo wiemy, że tam będą nasi klienci i, i w ten sposób te produkty powinny się wyświetlać. Oraz możemy też dodać dane o naszych klientach. Po pierwsze, bardzo ważne jest, żeby tutaj dodać dane o naszych klientach, którzy już kupowali w naszym sklepie, szczególnie jeżeli kupowali produkty z tej kategorii, no bo to będzie źródło informacji dla algorytmu, kto te produkty tak naprawdę kupuje, ale możemy tu też dodać takie dane bardziej ogólne, czyli nie wiem, osoby zainteresowane, osoby do remarketingu, osoby, które były na sklepie, ale nie kupiły, zainteresowania osób, ich demografię. Jeżeli wiemy, że jakiś produkt jest produktem przede wszystkim kupowanym przez kobiety, to możemy zaznaczyć, że to jest produkt, że, że w tych sygnałach zaznaczyć płeć żeńską i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli szukamy miejsca na skalowanie tej kampanii, no to ja bym się zastanowił nad przetestowaniem dodania komponentów graficznych i tekstowych. No jeżeli osiągamy już sufit w kampanii produktowej, no to być może będziemy w stanie do-, zdobyć dodatkową sprzedaż w postaci właśnie banerów displayowych, jakaś forma remarketingu tam będzie bardziej zaawansowana, czy w postaci reklam tekstowych, które też w takim Performance Maxie wtedy chodzą. Możemy też oczywiście uruchomić kampanię tekstową klasyczną, taką w sieci wyszukiwania albo na słowa kluczowe, albo dynamiczną, która będzie równolegle z tą kampanią Performance Max chodzić. I to jest coś, co bym sugerował. Tutaj w ręcznikach sytuacja będzie bardzo podobna. Ja już tę kampanię wcześniej przeglądałem. I tutaj jak sobie wejdziemy w produkty, tutaj akurat tych produktów jest dużo więcej. Pokażę ich sobie. pięćdziesiąt na stronie, mamy różne ręczniki w różnych kolorach, dwa chyba główne rozmiary, pięćdziesiąt na sto i siedemdziesiąt na sto czterdzieści. I są to też zestawy ręczników po cztery sztuki, po osiem sztuk, po dwie sztuki, ręczniki kąpielowe. Prawdopodobnie tutaj też są duplikaty, sądzę po tych identyfikatorach, więc fajnie, że jest to zrobione, że się wyświetlamy na, optymalizujemy się pod różne hasła. Ręczniki kąpielowe, zestawy ręczników kąpielowych, czy ręczniki do kąpieli. Natomiast tutaj możemy już sobie co nieco powiedzieć o skuteczności tych produktów, bo jak mamy, sobie posortuję to po kliknięciach, to wcale nie jest taki sam rozkład jak po wyświetleniach. Tutaj na przykład mamy produkt, który się trzynaście tysięcy wyświetlił razy, ale ma C T R rzędu zero przecinek trzydzieści dwa procent, no przez co tylko uzyskał czterdzieści cztery kliknięcia i praktycznie zero konwersji, ale mnie interesują produkty, które były de facto klikane. No i tutaj Zaczyna się pojawiać taki trend, że mamy produkty, które mają większy R O A S i produkty, które mają mniejszy R O A S i produkty, które mają większy R O A S. dziewięć i pół, dziewięć, siedem, osiem. No wiadomo, jeżeli coś jest w jakimś takim rozsądnym przedziale siedem, osiem, dziewięć tutaj w topie, to jest ok. Natomiast jak ja widzę już produkt, który ma R O A S pięć, no to zaczynam się zastanawiać, czy to nie jest moment, żeby taki produkt wykluczyć. Albo co najmniej wyłączyć go, wydzielić go do osobnej kampanii. Tak samo tutaj mamy cztery, pięć. Jadę tutaj niżej, ale tak naprawdę po takich czterdziestu sześciu kliknięciach no trudno tutaj też już opierać się na tych statystykach. Wtedy może warto sobie na przykład dane za większy, za, za więcej czasu włączyć. No i tutaj już będzie widać znaczące różnice. Po ośmiuset kliknięciach ten ręcznik ma um, R O A S sześć czterdzieści, ten ma siedem, a ten ma dziewięć sześć. Można próbować robić tak, ten ma cztery trzydzieści, można próbować robić tak, żeby wydzielać te, które się fajnie sprzedają, od tych, które się sprzedają gorzej. I wtedy pchać dużo budżetu i wysokie R O A S-y na te e, ręczniki, które się fajnie sprzedają, a dużo mniej budżetu na te, które się nie sprzedają. E, możemy tak sobie również podzielić po typach produktów. Mamy duże ręczniki kąpielowe, ręczniki kąpielowe. Tutaj nie widać już takich różnic. Tu jest pięć osiemdziesiąt po stu czternastu kliknięciach, komplet ręczników. Trochę ten podział jest też taki chaotyczny, bo mamy duże ręczniki kąpielowe, ręczniki kąpielowe, ręczniki do kąpieli. Na różne sposoby jest to dodane. Być może warto by to było jakoś uporządkować. Tak samo ręczniki kąpielowe mają jeszcze podkategorie. Tu mamy zestawy ręczników, a tu mamy komplety ręczników. Jest trochę chaos w tych kategoriach. Dobrze by to było uporządkować, żeby właśnie nam się te statystyki zgrały, żebyśmy mogli coś z tego wyciągnąć. Natomiast na ten moment nie widzę tutaj niczego, co by nam sugerowało, że któraś grupa działa, radzi sobie gorzej niż reszta, już tak po zagregowaniu. Natomiast fajnie by było zobaczyć też podział po rozmiarach, bo mamy ręczniki siedemdziesiąt na sto czterdzieści i pięćdziesiąt na sto. Jestem bardzo ciekaw, czy oba te rozmiary, albo jeżeli są inne rozmiary, czy oba te, czy te rozmiary po prostu sprzedają się w taki sam, z taką samą skutecznością. I tutaj też, jak przejdziemy sobie do grup plików, tutaj też nie mamy podanych sygnałów i mamy dodane tylko produkty, nie mamy dodanych zasobów graficznych ani tekstowych. Jeżeli osiągnęliśmy już sufit, to to też jest coś, co ja bym zachęcał do przetestować, czyli pododawać zasoby albo stworzyć duplikat kampanii i w niej, w tym duplikacie pododawać zasoby i zobaczyć, jak, ten, jak taka kampania z zasobami sobie radzi, bo być może ona zdobędzie dodatkową sprzedaż gdzieś w innych kanałach, a teraz nie jest w stanie tego zrobić, no bo, bo nie ma tych zasobów. I tutaj tak samo też można rozważyć dodanie kampanii zwykłej, tekstowej w wyszukiwarce równolegle chodzącej do tego Performance Maxa. W poduszkach prawdopodobnie zobaczymy bardzo podobną historię.
Przejdźmy sobie do produktów. Tutaj tych poduszek też jest trochę. Też mam wrażenie, że są jakieś warianty albo duplikaty. Natomiast no tutaj już mamy dużo mniej danych. Mamy jedną poduszkę, która, czy w zasadzie dwie poduszki, które się wyświetlają najczęściej, może trzy, a cała reszta ma tam jakieś pojedyncze kliknięcia, więc ciężko na tym się jakoś opierać. R O A S dla tej topowej jest trzy sześćdziesiąt, tu jest cztery sześćdziesiąt. Natomiast dla całej kampanii ten R O A S wynosi sześć pięćdziesiąt. Ciekawe. Ciekawe, bo mamy siedemset czterdzieści kliknięć dla całej kampanii, ale jak wejdziemy w produkty, no to tak naprawdę to mamy co dwieście osiemdziesiąt, trzysta dwadzieścia, trzysta trzydzieści, trzysta pięćdziesiąt. No chyba, chyba z tych produktów nie uzbieramy siedmiuset kliknięć. Raczej tak się nie uda, więc to jest sposób, w jaki możecie namierzyć, że wasz Performance Max wyświetla się nie tylko jako reklamy produktowe, ale też jako reklamy gdzieś indziej. Czy tu mamy dodane jakieś zasoby? Też nie mamy dodanych żadnych zasobów, co to mogłoby sugerować, że się wyświetlamy w displayu. Więc albo ta kampania wyświetla się nie tylko w kampaniach produktowych, co raczej tutaj nie widzę podstaw do tego, chociaż słyszałem historię o tym, że Performance Max potrafi sobie tworzyć ukryte zasoby wideo, żeby się wyświetlać w reklamach wideo, a my tych zasobów nie jesteśmy w stanie ani nigdzie namierzyć, ani ich wyłączyć, ani zobaczyć w statystykach. Albo produkty, część produktów została usunięta, one były wcześniej, a teraz już nie istnieją, dlatego nie widzimy jej w zakładce produkty, no i nie widzimy ich statystyk, które nam się mogą sumować do, do wartości podanych w kampanii. Sobie wejdziemy w etykiety własne, no to już tutaj widzimy na produktach kliknięcia, tak? No mamy wszystkie produkty mają brak etykiety własnej, no to już jest siedemset kliknięć. Więc może niepotrzebnie wyciągam ten wniosek, że ta kampania gdzieś się źle wyświetla. Prawdopodobnie te produkty zostały po prostu jakoś przetworzone. Część została usunięta ze sklepu i może to one właśnie miały yy, lepsze wyniki. A mówię o wynikach, no bo cała kampania ma R O A S około siedem, a tak naprawdę tutaj sprzedaż jest głównie z, z tych topowych produktów na poziomie trzy cztery. Więc yy, trudno mi sobie dopowiedzieć, skąd się tam ta sprzedaż wzięła, że mamy aż R O A S siedem, a, no bo mieliśmy trzydzieści siedem konwersji, a tam te produkty mają raptem kilka. Więc y, trudno mi tu zinterpretować, co się zadziało, ale tak jak w przypadku pozostałych kampanii, zalecałbym dodanie docelowego R O A S-u a, i obserwowanie, co się wtedy dzieje, być może dodanie sygnałów i na pewno dodanie sygnałów, ale też być może dodanie zasobów do, do grup reklam, do grup plików i obserwacje. Została nam czwarta kampania jeszcze, na ta, ta, ta kampania produktowa na zombiaki, czyli produkty, które pominął algorytm. Prawdopodobnie są to produkty, które w kampanii na ręczniki Performance Max miały bardzo mało wyświetleń, zostały dodane tutaj. I z tego co widzę, one są po prostu ręcznie tutaj dodawane i wykluczane jako konkretne identyfikatory. Chodzą sobie z manualnymi stawkami C P C. Bardzo mi się podoba to rozwiązanie, no bo widzicie, że mamy dużo bardziej równomiernie rozłożone te kliknięcia. Nie ma czegoś takiego, że mamy, nie wiem, dwa produkty, które mają pięćset kliknięć, a reszta ma po dziesięć. No jest tu troszeczkę taki Ogon, który ma pojedyncze kliknięcia, ale te, te topowe produkty tutaj mają ich dużo więcej. No i mają przede wszystkim konwersję. Myślę, że to już jest też moment, żeby te produkty wy-, wykluczyć z tej kampanii, jeżeli one mają tutaj konwersję i te konwersje mają dwadzieścia, trzydzieści. Aha, to są dodania do koszyka. To jest właśnie ta kampania, która optymalizuje się też pod koszyki, ale jeżeli mamy wartość konwersji, no to też sprzedaż. Więc to są produkty, które już gdzieś tam zarejestrowały sprzedaż z jakimś tam w miarę sensownym R O A S-em. Myślę, że można je już na spokojnie z tej kampanii wykluczać i dodawać tam do tamtego Performance Maxa, który ma generować nam zamówienia. To jest coś, co możemy zrobić też dla kampanii na palniki i na poduszki. Na palniki trochę mniej, bo mamy tam mało produktów, ale na poduszki, czyli tworzyć taką osobną kampanię na zombiaki z małym budżetem, z manualnymi stawkami, po to, żeby po prostu generować nam dane dla algorytmów. Te kampanie z natury będą miały gorszy R O A S, ale to nie jest celem tych kampanii. Celem kampanii jest, nie jest generowanie R O A S-u. A co jeśli wdrożymy te wszystkie strategie i to się nie przełoży na lepszą sprzedaż? Co wtedy? Jak wtedy skalować kampanię? No cóż, no, Google Ads w takim typowo performance'owym wydaniu, jak kampanie Performance Max, jak kampanie produktowe, kampanie na słowa kluczowe, no mają pewien sufit. Ten sufit jest ściśle powiązany z popytem, który istnieje na rynku na nasze produkty. No nie jesteśmy w stanie sprzedać więcej naszych produktów, niż tak naprawdę klienci są skłonni kupić. Um, w takim przypadku no, trzeba iść troszeczkę bardziej w górę lejka tego sprzedażowego, tak mówiąc marketingowymi em, pojęciami, i, i trochę bardziej budować świadomość marki, rozpoznawalność marki, gdzie celem takich kampanii nie byłoby już em, sprzedaż tu i teraz, ale zbudowanie pewnego skojarzenia u klienta, zaciekawienie, zainteresowanie go naszym produktem, co potem po jakimś czasie może skutkować lepszą sprzedażą w tych naszych kampaniach performance'owych, Performance Max, produktowych, tekstowych i tak dalej. Natomiast to już jest temat na zupełnie inny film, albo nawet na całą serię filmów. Tutaj się dzisiaj zatrzymam. Dzięki i do zobaczenia.